Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie taka mała informacja odnośnie gry, no, która niedługo będzie miała premierę. Generalnie w teorii jest to gra mobilna, ale tak jak widać będzie dostępna na telefony, iOS, Android, na Playa, czwórkę, piątkę i będzie też na Steamie, czyli będzie klient na peceta, co mnie bardzo cieszy. Proponowana przeze mnie gra na tym filmie to Dragon Ball Gekishin Squadra. No i tak na szybko jest to MOBA w świecie Dragon Balla. Będą tutaj potyczki czterech na czterech. No i jak można się tego spodziewać, będzie można używać postaci z uniwersum Dragon Balla, więc bardzo fajnie. Od razu mówię, bo to w sumie najważniejsze pewnie pytanie, które pojawia się w waszych głowach. Kiedy premiera? Wiadomo tyle, że gra pojawi się na pewno w tym roku, czyli w dwudziestym piątym. Gdzieś tam mi się obiło uszy, gdzieś tam wyczytałem, że prawdopodobnie data premiery to dwudziesty październik, ale tutaj bym to traktował tak, wiecie, z małym zapasem, bo taka chyba jest data ustawiona na App Store, a to się niestety z doświadczenia już wiem, że może zmienić, no ale tak wstępnie będzie to dwudziesty październik. Na pewno ten rok, nie? To już twórcy zapewniają, że będzie na pewno w tym roku. Można się wstępnie rejestrować już. Ja oczywiście link do strony, którą widzicie na ekranie, podam wam w opisie tego filmu i być może nawet w komentarzu gdzieś tam przypiętym. Generalnie mieliśmy progi za trzy miliony rejestracji. piętnastego bodajże sierpnia były dwa miliony już zrobione. Nagrody to Zeni, G-Capsule, Stamp, jakieś tam naklejki i S G Capsule. Nie wiem, do czego są to dokładnie te kapsuły. No i za trzy miliony będzie postać Son Goku Mini, czyli pewnie jakiś taki wariant, podejrzewam, postaci, po prostu Goku, <laughs> Kakarota. Przede wszystkim czym jest Gekishin Squadra? Tak jak wspominałem, walki czterech na czterech, drużynowe. Trzeba walczyć z przeciwnikami i trzeba chronić swojego boga zniszczenia, z tego co zrozumiałem. Czyli nie będzie jak w LoLu jakiś tam Nexus, tylko Bóg zniszczenia. No i postacie będą się dzieliły na różne typy przede wszystkim. W trakcie samej potyczki postacie będą wbijały poziom, czyli my będziemy wbijali poziom, będzie można ulepszać umiejętności i tak dalej. Te postacie będą coraz silniejsze, być może nawet Goku będzie mógł się zamieniać tutaj w Super Saiyanina, miejmy nadzieję. Chociaż no to, to logiczne chyba, bo jakby nie mógł, to by było dziwne. Będą właśnie fajne efekty różne, różne tutaj terytoria, że tak powiem. Można będzie zbierać smocze kule, żeby łatwiej odnieść zwycięstwo z tego co widzę. No i generalnie mamy podane specyfikacje na dany system i tak dalej. Z tym, że to nie są wymagania, że tak powiem tak naprawdę, to jest po prostu dziwna specyfikacja, ile miejsca będzie potrzebne, bo na przykład na P C nie mamy napisane, jaki komp jest do tego wymagany i tak dalej, tylko w ilu F P S-ach gra będzie działała, czyli na przykład tutaj sześćdziesiąt F P S-ów to będzie taka norma, ale dwieście czterdzieści F P S-ów to będzie maksymalnie, H D R gdzie będą dostępne, gdzie nie, rozdzielczość jaka osiem K tak naprawdę na Steamie, no i na P L U cztery K. Tym się może nie będę zajmował, bo to wiadomo. A nie, tu jest, jest, dobra. Ostatnio jak patrzyłem, to chyba tego nie było. A tutaj jednak mamy, proszę bardzo. Więc tak, przede wszystkim mamy minimalne i zalecane na P C-ta, więc tutaj w minimalnych mamy G T X dziewięćset sześćdziesiąt, a w rekomendowanych dziewięćset siedemdziesiąt. Są to naprawdę już mega stare karty, ja swoją kupowałem w dwa tysiące piętnastym roku, jak była premiera Wiedźmina Trójki, więc to są karty dziesięcioletnie już, czy nawet jedenastoletnie, ja w sumie nie wiem, kiedy ona dokładnie wychodziła. Także około ta karta ma dyszkę, więc wystarczy mieć dyszkę, kartę sprzed dekady i tak naprawdę elegancko będzie chodziło. Na tutaj mobilne mamy co? iPhone'a jedenaście, tutaj mamy po polsku, no nie każdy to zrozumie, więc może nie będę teraz tego omawiał, bo większość pewnie po prostu ma telefon i z niego korzysta i tyle. Ale Snapdragon osiem pięć pięć to też nie jest jakiś super procek, bo ja pamiętam, że na swoim Poco X trzy Pro, którego już dawno nie mam, tam chyba był nawet lepszy procek, a to też telefon przecież przed kilku lat jest. How to play, właśnie tutaj będzie wyjaśnione, że mamy trzy role do wyboru. Będą postacie zadające obrażenia, czyli prawdopodobnie to będzie Goku, bo inaczej by go tutaj nie było. Więc Goku będzie damage dealerem i tak jak widać będzie mógł się zamienić w S S J i Kameha będzie epicka. Będą tankowie i tankiem będzie chociażby Vegeta. Tutaj mamy właśnie, że rola specjalizująca się w zadawaniu obrażeń i dużych super umiejętnościach i w ogóle. Tank, czyli na przykład Vegeta, będą to postacie, które będą mogły się leczyć. No i będą po prostu chodzącą taką fortecą, chodzącym czołgiem, który będzie absorbował obrażenia i będzie chronił swoich sojuszników. No i techniczne, czyli supporty. Kuririn, czy też Krylan będzie chociażby supportem z tego co widzę. No i takie postacie będą wspierały drużynę, leczyły, dawali jakieś tam tarcze, tak? I będą na przykład mogli stunować przeciwników z tego co widzę. Więc tutaj trzy role będą: damage dealer, tank i support. No czyli taki raczej standardzik, nie? E, tutaj No to jest norma chyba. Ciekawe właśnie, jak to będzie rozłożone właśnie w grze, czy jeżeli będą na przykład jakieś rankingi i wiecie, to czy będą na przykład, jak, jak te teamy będą właśnie rozłożone, czy na przykład będzie dwóch damage dealerów, tank i support, czy na przykład będzie można czterech damage dealerów. Ciekawe też, ile postaci będzie w ogóle na start, bo niestety ta zakładka jest niedostępna. Na pewno będzie Goku, na pewno będzie Vegeta, na pewno będzie Krillin, tak? Czy ja kogoś tutaj jeszcze dojrzę? Goku walnie Kamehę, niestety nie, Yamchę chyba tam widzę, Trunksa widzę. E, tutaj czy ja kogoś jeszcze dojrzę? Takiego Bubu mamy, czy też Bu, Fat Bu w każdym razie. E, I chyba tyle, nie? Tutaj, o, dobra, czyli te postacie prawdopodobnie, Piccolo na pewno będzie, wiadomo. E, Kefla będzie. No, superki, bym się nie spodziewał. E, C osiemnaście będzie. E, no i Frieza będzie. Więc w sumie całkiem spoko, nie? Na, tak naprawdę uniwersum Dragon Balla jest dosyć bogate, więc postaci to oni będą mogli dodawać praktycznie w nieskończoność, bo mamy kilka przecież przemian Bu, mamy kilka przemian Frezera, mamy, ja tak powiem, mówię taką polską nazwę trochę, mamy Komórczaka, że tak powiem, tak? Mamy tam wszystkie Gohany, nie Gohany, Goteny, od biedy nawet jakąś Bulmę czy Chi Chi mogliby dać jako supporta i też by było śmieszne. Przecież pełno filmów kinowych mamy, no chociażby tą Superkę, wszystkie hity, Jireny, więc tak naprawdę jeżeli chodzi o postacie, to myślę, że my się nie mamy co martwić. Też ciekawe, jak to wszystko będzie działało, czy właśnie wszystkie postacie będą dostępne za darmo i będzie można po prostu kupować rzeczy kosmetyczne i jakieś tam, wiecie, pierdółki, czy będzie bardziej jak w LoLu, że trzeba będzie odblokowywać postacie, że na start tam dostaniemy załóżmy pięć czy dziesięć postaci, a resztę będzie trzeba odblokować, tego nie wiem. Widzę, że mają też system tutaj content creatorów, program, więc ja się na pewno do niego zgłoszę. Może jak mnie przyjmą, to będę wiedział coś więcej. W każdym razie premiera w tym roku, dwudziestego października być może, więc polecam sobie gdzieś tam grę zapisać. Jeżeli wejdziecie na stronę, to na dole jak gdzieś to tutaj było, nie wiem czy na tym, w tej zakładce gdzieś tu jak zjeżdżałem, to o, tutaj, nie, tutaj nie ma, dobra. Macie oficjalnego Discorda, Facebooka i tak dalej, można sobie kliknąć, ale możecie wpisać Dragon Ball Gekishin Squadra i wyskoczy wam wersja Steamowa, bo dodajcie sobie do listy życzeń, wejdźcie sobie też na tą stronę tutaj, zarejestrujcie się wstępnie, jeszcze na Nintendo Switcha będzie, aczkolwiek Nintendo Switch będzie pewnie później dopiero, teraz nie. Więc fajnie, że twórcy od razu idą w taką multiplatformowość, nie? Że to nie będzie tylko mobilka, tylko będzie właśnie mobilka, będzie Steam, będzie Play, będzie Nintendo Switch, jeżeli to wszystko będzie połączone, czyli gracze na przykład na P C będą mogli grać z graczami mobilnymi, to to baza tutaj graczy może być dosyć duża i to może być naprawdę bardzo fajna moba taka do pogrania na luzie. Dragon Ball jest popularny, więc tutaj o popularność myślę, że nie ma co się martwić. Myślę, że zawsze znajdzie się kogoś do gry. Pytanie, jak oni to wszystko rozwiążą, czy będą rankingi, czy będą turnieje, jak to wszystko będzie rozwiązane, czy cztery na cztery to będzie odpowiednia forma, czy może pięć na pięć powinno być. Zobaczymy. W każdym razie ja na grę czekam, Dragon Balla lubię od dzieciństwa, R T L i te sprawy. Oglądało się dwa odcineczki zawsze po szkole, co tam wspominałem już zresztą kilka razy gdzieś na moich filmach, jak nagrywałem okazjonalnie do kana i tak dalej. W każdym razie zachęcam, tak jak mówię, link do strony macie w opisie. Polecam się z grą zapoznać, zwłaszcza jeżeli lubicie Dragon Balla. No i co, do zobaczenia w kolejnych moich filmach.